Dwa sumy w plecaku, szarpali na zimowisku, zostali aresztowani. Więcej dowiecie się z tego odcinka, także zapraszam na szybkie intro i lecimy z tematem. O całej sytuacji dowiedziałem się kilka dni temu i postanowiłem Wam ją przedstawić w oddzielnym odcinku. A więc jeden ze znajomych powiedział do mnie: Cezary, słyszałeś jaka akcja? A ja mówię, co się stało? No, nad Bugiem dwóch gości zostało złapanych na gorącym uczynku, jak łowili na szarpaka na zimowisku ryb. Hmm, no ciekawy temat, myślę sobie. Trzeba się dowiedzieć więcej na ten temat. No jak sobie pomyślałem, tak też uczyniłem. Postanowiłem zadzwonić do okręgu i dowiedzieć się, co się stało, co tam się nawyrabiało, jak to wyglądało. Zadzwoniłem do jednego strażnika wód, e, który brał udział w tej właśnie akcji, no i zaczął mi opowiadać, jak to wyglądało. A więc wyglądało to tak. Panowie postanowili wybrać się na wspólny patrol po naszych wodach razem z S S R z jednego z kół i okręgu. Połączony taki patrol. E, pojechali, zwiedzali nasze tereny, rzeki, kontrolowali. No i postanowili wybrać się na rzekę Bug. Na rzekę Bug i na zimowiska, które są właśnie umieszczone na rzece Bug. Przypominam, że na zimowiskach jest całkowity zakaz łowienia, wędkowania w jakikolwiek sposób od pierwszego listopada. Gdy zajechali nad Bug, skontrolowali kilku wędkarzy, wszystko było ok. No i dotarli w końcu do jednego z zimowisk. Jest to zimowisko Woroblin Derło i tam zobaczyli dwóch wędkarzy łowiących. Postanowili poczekać chwilę, popatrzeć, poobserwować, co oni tam robią. No i na gorącym uczynku zobaczyli, jak jeden z nich e, szarpie, znaczy obydwaj szarpali, ale jeden z nich coś nagle wyszarpał. Zaczął holować i wyciągnął na brzeg suma. Wtedy postanowili zainterweniować i zaczęli iść do tych wędkarzy.
Wędkarzy. W cudzysłowie oczywiście wędkarzy. Dobiegli do nich, w ostatnim momencie oni ich zobaczyli i zaczęli tego suma odczepiać i chcieli już go wyrzucić do wody. No ale niestety im się to nie udało, już zostali namierzeni, złapani. E, zostały im zabrane wędki, sum został zabezpieczony. No i zaczęła być tam rozmowa między nimi. E, już nie dociekałem, na czym miała polegać ta rozmowa, no ale jeden z nich w trakcie tej rozmowy chwilę się odwrócił, odszedł dwa metry, zdjął plecak i wyrzucił do Bugu. No to oczywiście strażnicy szybko, szybka reakcja strażników, złapali za jeden ze spinningów z tych wędkarzy, no i zaczęli, próbowali wyłowić ten plecak. Udało się. Udało się wyłowić ten plecak. Wyłowili ten plecak. Co się okazało? W plecaku były dwa sumy. Dwa sumy złapane na szarpaka po osiemdziesiąt parę centymetrów. No cóż, będzie grubo. Na miejsce została wezwana policja razem ze Strażą Graniczną. Po paru minutach zjawiła się Straż Graniczna i po chwili również przyjechała policja. Policja zabezpieczyła ryby. Jeden sum, który był złapany w ostatnim momencie, został wypuszczony. Zostały stworzone notatki przez policję i zdjęcia, żeby były dowody. Panowie zostali aresztowani i zostaną im postawione zarzuty kłusownictwa, bo tak to trzeba nazwać. Łowienie na szarpaka, kłusownictwa, pierwszy paragraf. Drugi paragraf, łowienie w odcinku rzeki Bug wyłączony od wędkowania, ponieważ jest to zimowisko ryby. Następny paragraf, sumy, które zostały złapane w okresie ochronnym, za grzbiet i ponad limit przede wszystkim, bo u mnie w okręgu jest limit złowionych sumów jeden na dobę, a tutaj były trzy sumy, dwa w plecaku, no ale pomijając to, że jest to jeszcze okres ochronny, w którym nie wolno go łowić. No i co? Tak jak wspomniałem, panowie zostali aresztowani. Co tam się z nimi dalej działo, już nie dociekałem. Przypuszczam, że przyjdzie do mnie e, informacja prędzej czy później, co z tymi panami zrobią. Także kilka przepisów złamanych. Gratulacje dla Społecznej Straży Rybackiej i Strażników Wód z okręgu za ujęcie panów, którzy którzy kłusowali, bo to inaczej się nie nazywa. Na pewno wiem, że spędzili czterdzieści osiem na dołku. Co dalej, to zobaczymy. Dowiedziałem się również, skąd byli ci panowie. Co najśmieszniejsze jest to, że jeden z tych panów e, pochodzi z miejscowości Neple. E, Dokładnie w tej miejscowości, w której zostały mi przebite opony. E, pewnie dlatego, że żeby mnie odstraszyć, żeby mi uprzykrzyć życie, żebym postanowił e, też nie interweniować w różnych sytuacjach, kiedy widzę gdzieś coś, jakieś e, łowienie na trzy wędki, siatki i tak dalej, nie ściąganie, żebym się po prostu z tego wycofał. Oczywiście się z tego nie wycofam i będę to dalej robił. Jeżeli będę widział coś takowego, to będę interweniował. No i cóż, no to w sumie tyle. Dwóch panów złapanych na gorącym uczynku odpowiedzą naprawdę za grube kłusownictwo. Sprawa na pewno skąd będzie miała swój finał w sądzie. Z tego co wiem, to okręg również chyba będzie występował na sprawę sądową przeciwko tym panom. No zobaczymy, jaką karę dostaną finalnie, ile będzie za to, ile dostaną za to. W sumie nie wiem do końca. Jak się dowiem, to na pewno wam to opowiem. Także w sumie tyle. Łowienie na zimowisku, szarpanie na kotwicę i na hak, sumy pokaleczone, a później płacz, że w naszych wodach nie ma ryb. No cóż, oczywiście komentarze zostały wyłączone, żeby nie było tutaj dziwnych kłótni i nieporozumień. No cóż, więcej kontroli nad wodą. Wy też reagujcie. S S R na wielu stronach jest podany numer telefonu. Jeżeli widzicie jakieś dziwne akcje, siatki, zgłaszajcie jak najbardziej. Oczywiście chłopaki zapewniają dla was anonimowość. No a dla strażników życzę jak najmniej takich akcji. Jak najmniej. Dlatego, żeby nie było takich ludzi, którzy kłusują. Żeby byli sami porządni wędkarze. Także tyle z dzisiaj. Do zobaczenia. Zapraszam do subskrypcji i na linki w opisie. Cześć!